Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w KOTOR. Tak, gadamy z misją, żeby dostać misję. Właśnie, Gadon nie chciał ci pomóc?
I can't ask Gadon. He's always telling me not to go into the Undercity.
Aha, <laughs> okej.
He says it's too dangerous with the Rakghouls and Gamorreans and all. He'll never send his specs down there.
Czyli z powodu własnej głupoty twój przyjaciel został uwięziony. Właśnie, tak.
It's a deal. As soon as we get Big Z back, I'll show you a way into that Vulkar base.
O, prosty układ.
Now come on! We have to find Zaalbar before they sound the slavers, or worse.
Tylko misja zna wejście do bazy wulkarów? Czy
Do you know where he's being kept?
The Gamorreans make their camps in the sewers.
Gadonowi nigdy nie wydawało się to nieco podejrzane?
I bet that's where we'll find Zaalbar. And that's where I'll show you the secret entrance into the Vulkar compound.
Okej. Dobra. Jej, mamy misję w drużynie. Tak jest, dodajemy ją. To jest trzeci i ostatni członek naszego składu, a przynajmniej dostępny. Ponieważ nasza drużyna może składać się jedynie z trzech osób. Czego nie znoszę, ponieważ zostałem wychowany na sposobie, przynajmniej w składzie drużynowym, takim jak w Baldurze lub w Planescape'ie. Czyli dużo i miło. A tak mamy mm, miło i mało.
Yeah?
Okej. Misja ma od razu poziom, ponieważ postacie, nawet jeśli y, nie towarzyszą nam podczas podróży, y, dostają poziomy, kiedy dołączamy ich z powrotem. Tak, to jest takie wygodne bardzo rozwiązanie. I misja jest... Nie wiem, kim jest. A, jest łotrzykiem bodaj. Typ, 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 typ. No cóż, misja specjalizuje się w zabezpieczeniach oraz w czym jeszcze? W ładunkach wybuchowych. Tak jest. Tym, tym, tym. Żadnej modyfikacji, żadnej modyfikacji. Jak to było? Nieparzysta? Nieparzysta, tak jest. Ale to nic jej nie da. No cóż, niech będzie ta inteligencja. Chociaż nic jej na razie nie da. Modyfikatory występują tylko mm, kiedy liczba współczynnika jest nieparzysta. Okej, jak widzicie, ma dość dużo spostrzegawczości, także skradania jako łotrzyk, ale ja tego nigdy nie używałem. Leczenie ran, o rany, jest kiepska w tym. Zabezpieczenie ma nawet chyba wyżej od nas. Używanie komputerów. Okej. Miej te najpotrzebniejsze rzeczy. A, chyba. Chyba to i to. Okej. Jako łotrzyk sami widzieliście dużo punktów do umiejętności.
Hmm, co ma misja? Misja ma także broń specjalną, jaką jest jej wibro ostrze. Hmm, czy ono jest dobre? Czy, czy mogę je dokoptować do siebie? I nie ma pancerza. Bomba.
Sure.
Hmm. Uuu. Całkiem niezła broń. I nie mam modyfikatorów ujemnych. Przynajmniej mam takie same jak z krótkim mieczem. Okej, zobaczmy. Śmieci, a w śmieciach kredyty. Tu jest pierwsze zejście do kanałów. Tam na razie nie chcę iść. Ile mi jeszcze zabrakło? Kurczę. Trochę dużo do następnego poziomu, widzowie. I znów spotykamy Kandrusa. Jej. Ciekawe, czego tu szukają. Rakuli? A może tego serum? Hmm.
Don't, don't move! I'm, I'm not afraid to use this blaster if I have to.
Ojej, boję się.
Settle down, kid. We've already lost enough men to those damn rakghouls.
Haha. Kandrus jak zwykle opanowany.
The last thing we need now is more casualties from a needless firefight.
Hmm. Okej.
By the looks of you, I'd say you're down here for the same reason we are. To salvage something from those downed Republic space pods.
Yep, właśnie tak.
Let me give you some advice. Forget about it. Do yourself a favor and just head back from where you came.
Co? Idę tam, gdzie mi się podoba.
Trying to pick a fight with a Mandalorian. I can see you're not too bright.
Hmm.
But I'm on a mission for Davik, so I don't have time for fun and games.
Canderous, I heard something. Over there, in the shadows. Sounded like a rakghoul.
Łeee, rakule. <laughs> Zabawnie one poruszają się naprawdę.
Looks like we've got company. Get those blasters ready, boys.
<laughs> Może granat na dzień dobry?
That'll show you.
A, można im pomóc. I gdzie uciekasz? Nie rozumiem, co ta postać robi. O tak, moja postać wymiatacz. I carth może... Strzelaj do niego.
Time to run.
Misja ma także strzał snajperski, który jest e, analogiczny do uderzenia krytycznego. Może ogłuszyć wroga i zadać krytyczne obrażenia.
Damn. I told Davik this salvage mission was a bad idea. His men aren't trained for this kind of thing, and I can't babysit them all. <laughs> Okay, boys. We're getting out of here before I lose anyone else. I can't carry all this salvage back by myself. You'd be smart to get out of here as well.
Ej, co zrabowaliście?
Even if you can handle the rakghouls, I doubt there's anything worth finding anymore.
O, mylisz się.
Davik sent me down here with this motley crew to scavenge whatever we could from the Republic escape pods that crashed during the recent battle overhead.
Co cennego może zawierać kapsuła ratunkowa?
But the lower city gangs got here first.
O nich Davik musi być bardzo naiwny, skoro myśli, że nie wiem, wysyłają tam jakieś skarby.
Anything worthwhile in those Republic pods is probably in their hands by now. Davik won't like that.
<laughs> Nie, nie będę wkurzać Canderusa.
What are you, an off-worlder? Everyone knows Davik. He's a member of the Exchange. You know, the Interstellar Crime Syndicate.
Ej, patrz na Canderusa!
Smuggling, gambling, extortion. Davik controls it all here on Taris.
Jakieś głupie błędy gry.
That's why I'm working for him. But lately, the lower city gangs have been giving my boss some trouble. Come on, boys, let's move out.
Okej, nie chcę się z tobą gadać.
Sure.
Okej, gra mi pięknie, pięknie po prostu się przycięła, naprawdę. To było genialne. Mamy dużą grupę Rakhuli. Ha, zobaczmy. Bomba, nic się nie stało. Bang. Na razie tylko dwa. Zawsze dobrze. Pięknie. Rakule występują w dwóch odmianach. Rakule i jakieś jeszcze chyba nieco mocniejsze. Okej.
Like that.
O rany, nawet nie zdążę ich zabić! Jesteście za mocni, koledzy. O, zwłoki. Tu znajdziemy pełno zwłok, a tu są zwłoki jakiegoś szkieletu. E, okej. Ach, głupie trucizny.
What?
Kolejny poziom. Mm, naprawa nie. To może ci się przydać i to już się nie przyda. I mamy atak z zaskoczenia czy z ukrycia. Nie obchodzi mnie on kompletnie. Dajmy misji ulepszony strzał snajperski.
Yes?
Um, a zresztą, nie, już pewnie rzuci. A, byłem niemal pewien, że zmarnuję ten granat. Łucia! Łucia! No dobra. Co my tam mieliśmy? Zwłoki chyba jednego z mieszkańców tej wioski. Tak jest. Mamy pierwszy przedmiot związany z zadaniem. Jest to dziennik o obiecanej ziemi. <laughs> Nie, mieszkańcy nie są Żydami, spokojnie. Nic z tych rzeczy. Po prostu wierzą w jakieś obiecane miejsce, które jest lepsze od tego podmiasta. No cóż, to by było tyle w dzisiejszym odcinku Zagrajmy w KOTOR. W następnym pozwiedzamy dalej to miejsce. Niestety chyba jeszcze... Nie, ono jest za duże, by zmieścić się w jednym odcinku i udać się do kanałów, ale zobaczymy zresztą. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.